Witam serdecznie. Dziś pokazuję Wam nową dostawę poszewek czterdzieści na czterdzieści, dwustronne i na zamku. Koszt takiej e, poszeweczki piętnaście złotych. I tak jest na zamku. Można włożyć sobie wkład. Proszę robić screena i odzywać się na priv. Będzie pokazywać dostępne wzorki, dwustronne wszystkie. Bardzo ładne. Taki tulipan.
Dancing like no one is watching, love and laughter.
Tulipany.
There's no time to stop right now.
Bardzo ładne poszeweczki. Wymiarek wszystkich czterdzieści na czterdzieści, po piętnaście złotych jedna.
Feeling so free.
Bardzo ładne.
Every moment is a gift you cannot see. No need to worry about tomorrow, Just enjoy the moment, make the most of life.
Przepiękne. Piesek. Zobaczcie, jakie śliczne te poszewki.
In the flow.
Króliczek z jajkami, kwiatuszki. Koń. czterdzieści na czterdzieści po piętnaście złotych. Dwustronny. I taki wesoły kotek. Króliczek.
Unexpected
Piękno. No, trochę mamy tych poszewek.
Getting lost in flow.
Staraliśmy coś nowego, coś pięknego dla Was.
Celebrate the joy that shines so bright.
Wszystkie ładne.
In the air, we are taking flight. Let's dance all night. It's so good.
Proszę robić screena i odzywać się na priv. Taki króliczek. Ciemniejsza. I jeszcze jedna. Przepraszam. I taki ładny piesek. Wszystkie po piętnaście. Zapraszam na priv.